Dzień dobry. Zapraszam Was na astroprognozę, a dokładnie na sukcesy i przestrogi na najbliższy tydzień, czyli na dni od dziewiątego do piętnastego grudnia. W tym tygodniu czekają nas prawdziwe astrologiczne szaleństwa. Niemal każdego dnia będą się uściślać nowe aspekty, które będą dawać nowe energie, nowe plany i poznawanie siebie w różnych nowych sytuacjach. W poniedziałek dziewiątego grudnia będzie bardzo miło i serdecznie, bo Księżyc będzie w koniunkcji z Neptunem. A to oznacza jedno – rozluźnienie. No dobrze, to będzie więcej niż jedno rozluźnienie, bo będzie ukochaniem siebie i swojego stylu życia. Jeśli czułeś się ostatnio jakoś dziwnie, sennie, ciągle głodny, jakby ciągle nienasycony i spragniony czegoś, dzięki połączeniu Neptuna, planety iluzji i marzeń, z Księżycem, który symbolizuje pragnienia, żądze i emocje, zrozumiemy w pokrętny, dziwny, może płaczliwy i smutny sposób siebie. I o to chodzi w życiu, aby było pełne miłości, kreatywności, życia w zgodzie ze sobą i swoimi wartościami. Chodzi w życiu o to, aby poznać siebie i zrozumieć swoje potrzeby, i poznać swoje wady, i poznać swoje cienie i zaprzyjaźnić się z nimi, aby móc nad nimi zapanować i otworzyć się na wszystko, co najlepsze. A będzie nam się teraz zwiększać energia, bo w tym tygodniu idziemy do pełni Księżyca, która uściśli się w znaku Bliźniąt w niedzielę. Dlatego aż do niedzieli będziemy więc radośni, rozgadani, pełni zapału, ciekawi świata i ciekawi ludzi. Będziemy właśnie takimi, jakimi są osoby spod znaku powietrznych bliźniąt. To jest mój znak zodiaku, więc dlatego tak siebie chwalę. Znane są też wady i przywary tego znaku, częste zmiany zdania, chaos emocjonalny, niekiedy pewne rozedrganie, także złoszczenie się, wyjątkowe złoszczenie się, a także burkliwość. Będę o każdym znaku opowiadać w kolejnych odcinkach sukcesów i przestróg przy kolejnej pełni księżyca. Za miesiąc dostanie się rakowi. W czwartek, gdy na niebie uściśli się opozycja Wenus i Marsa, poczujemy przyjemne rozluźnienie i gotowość, aby z kimś porozmawiać, aby coś wyjaśnić, aby dogadać jakieś detale, albo rozwiać nieporozumienia i niepewności i wszelkie wątpliwości. Te dwie planety, planeta miłości w kontrze do planety wojny i ataków, spowodują, że będziemy mili, serdeczni, naprawdę ciepli. Ale nie pozwolimy sobą pomiatać czy sobą sterować, wręcz przeciwnie. Postawimy pięknie granice. W piękny, dojrzały sposób i bez powtarzania się. Brawo dla nas wszystkich. Wiele osób usłyszy prawdziwe komplementy, że są mądrzy, ogarnięci, wyjątkowo zdolni i utalentowani, pragmatyczni w swojej kreatywności. Piątkowy sekstyl Merkurego z Wenus pozwoli odnaleźć się w takiej swobodnej energii piątku.
Czyli skierowanej na rozmowy, na zakupy, na żarty i na flirty. Wyjątkowe, zabawne i inteligentne, a nie prostackie. Teraz będą delikatne, wyważone z delikatnym podtekstem, z iskrą, szalenie intrygujące i odświeżające po jakichś prostackich zachowaniach, szczególnie facetów z aplikacji randkowych. Tego dnia będziemy jakby kosmicznie odmienieni. Chętni do wszystkiego, nawet największe marudy z nas albo leniuchy. Każdemu będzie się chciało teraz coś ruszyć z domu, porozmawiać, poczytać, pośmiać się. Będzie radośnie, bo Merkury, planeta rozmów i uczenia się, przekazywania wiedzy i swoich myśli w połączeniu z Wenus, panią piękna, panią pieniędzy i rozkoszy, otworzy nasze serca i głowy. Wiele osób coś ważnego zaplanuje. W niedzielę będą dwa wydarzenia, obydwa szalenie ważne i odblokowujące emocje i związki. Jak? Otóż pełnia księżyca w znaku Bliźniąt, kulminacja będzie jej o godzinie dziesiątej jeden, pozwoli docenić siebie ze swoimi dziwactwami i cudownościami. Bliźnięta są znakiem powietrznym, zmiennym, są największymi gadułami z zodiaku i to można teraz wykorzystać dla siebie. Zaczniemy mówić i wyrażać swoje zdanie, opinie, a to bardzo dużo. Inni też będą mówić, co myślą, co planują, o czym rozważają, o czym myślą, gdy zasypiają albo budzą się o trzeciej nad ranem. W pełni w Bliźniętach wiele się dowiemy, wiele poczujemy, wiele bardzo zrozumiemy. W piątek też o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt sześć Merkury zacznie ruch prosty. Wyjdzie z retrogradacji i życie wróci do normy. Skończą się wszelkie pomyłki, omyłki, chaos, rozedrgania czy ciągła praca. Gdy Merkury jest w retrogradacji, możemy bowiem się ciągle mylić i robić błędy, przez to dłużej się <laughs> pracuje, bo trzeba wszystko naprawić i przedyskutować. Merkury w ruchu prostym pozwoli się dogadać, bez fochów, bez pasywnej agresji, bez stawiania spraw na ostrzu noża. Będzie dobrze, wszystko się ułoży i unormuje. Emocje i kurz po wojnach opadnie. Podsumowanie. W poniedziałek, dziewiątego grudnia, Księżyc będzie w koniunkcji z Neptunem i przyniesie rozluźnienie i poznanie siebie. W czwartek, za sprawą opozycji Wenus i Marsa, staniemy się milsi i stanowczy jednocześnie. Nauczymy się wszelkich negocjacji i stawiania granic. Piątkowy sekstyl Merkurego z Wenus pozwoli docenić przyjemności końca tygodnia, czyli przyniesie uczucie ulgi i zachętę do spotkań ze znajomymi albo wybyczenia się u siebie na kanapie. Niedzielna pełnia księżyca w znaku Bliźniąt będzie takim swoistym A D H D. Dużo będziemy mówić, dużo będziemy myśleć i dużo będziemy robić. I znajdziemy połączenie z rodziną. A na deser w niedzielę Merkury wyjdzie z retrogradacji i życie wróci do normy. Skończą się problemy z zakupami, z podróżami, telefony zaczną działać i wszystkie inne urządzenia domowe nie będą sprawiać żadnego problemu. Odetchniemy. Zapraszam Was na sukcesy i przestrogi dla Zodiaku. Baran. Nareszcie znajdziesz ukojenie w tym, co robisz. Zaczniesz odnosić sukcesy i kasa zacznie się zgadzać. I w domu zrobi się spokojnie i cicho. Staraj się nie denerwować tym, co mówią i robią bliscy. Odpuść sobie pomaganie wszystkim, bo sam siebie pozbawisz dobrej energii. Byk. Pozwól sobie na luz. Pozwól sobie na spotkania, pozwól sobie na ucztę. Wielkim sukcesem będą świąteczne premie i upominki od bliskich. Poczujesz się kochany.
Adorowany. Unikaj jednak alkoholu, nie będziesz się po nim dobrze czuć. Bliźnięta. Ciebie w tym tygodniu będzie nakręcać księżyc, który uściśli się w pełni w twoim znaku zodiaku. Co robić? Wszystko, co tylko chcesz, ale spokojnie i powoli. Powoli, naprawdę powoli, bliźniaku. Zdobędziesz więcej niż planowałeś. Przestrogą będzie izolowanie się od ludzi. Nie prowadź życia pustelnika, staraj się więcej rozmawiać i z uwagą słuchać. Rak. Bądź sobą, bo tylko wtedy poznasz, czym jest prawdziwa przyjaźń i miłość. Odnajdziesz się w nowej roli i w nowej rodzinie. Przestrogą dla ciebie jest uciekanie ze wszelkich konfrontacji. Nie bój się mówić, ludzie cię doceniają i lubią, nawet jeśli się z tobą nie zgadzają. Lew. Sukcesy będą gonić sukcesy. Odnajdziesz się w roli lidera. Twoje opinie i pomysły będą doskonale odebrane. Nie unoś się, jeśli ktoś za wolno mówi albo zawstydza się. Więcej empatii, ognisty lwie. Panna. Największym relaksem dla ciebie będzie przesadzanie kwiatów, porządkowanie szaf, układanie dokumentów i nauka nowego języka. Saturn pomoże ci nadać życiu pewnych ram i wykorzystać je, by wypełniać zadania. Słabiej będzie u ciebie z trawieniem. Nie traktuj swojego żołądka źle. Waga. Sukcesem dla ciebie będą udane rozmowy z partnerem albo partnerką. Dojdziecie do porozumienia i wszystko wasze życie ułoży się, będzie o wiele spokojniejsze niż w ostatnich tygodniach, a może nawet miesiącach. Nie odpuszczaj jednak diety, nawet jeśli jesteś zmartwiony czy smutny. Nie nagradzaj się cukierkami. Skorpion. Kupuj te bilety na wakacje i święta. Kochasz być w drodze i uczyć się nowych rzeczy. Tak, wtedy zyskujesz wiele inspiracji do tworzenia. Oczyść głowę i serce z myślenia i analizowania, szczególnie poprzednich związków. To będzie cię osłabiać. Strzelec. Staraj się myśleć pozytywnie, nawet jeśli wokół będzie szaleć burza w rodzinie. Zobaczysz, że twój spokój pozwala innym zachować spokój. Przestrogą będzie zagłuszanie głodu kolejną kawą. Staraj się dbać o swoje ciało. Koziorożec. Zastanów się, co ci sprawia przyjemność, bo w tym tygodniu będziesz mógł sobie pozwolić na relaks, najlepiej z ukochaną osobą. Przestrogą będzie myślenie o pracy i kolejnych obowiązkach, a także planowanie nowego roku. Na razie odpuść plany, odpuść listy i odpuść robienie budżetu. Wodnik. Poczujesz się potrzebny, jednocześnie osaczony obowiązkami przed świętami. Staraj się łapać, staraj się łapać oddech, wodniku. Najlepiej rozmawiając przez telefon z przyjaciółmi i zaplanuj wakacje. Przestrogą będzie irytowanie się, że coś ci nie wychodzi. Nie wychodzi, bo Merkury jest jeszcze w retrogradacji i wyjdzie dopiero w niedzielę. Zobaczysz, ile dzięki temu się nauczysz, gdy zaczniesz odpuszczać. Ryby. Odzyskasz panowanie nad swoim życiem i kasą. Dlaczego? Bo tak zdecydujesz i zaczniesz się pilnować. Plus wizja przyjemności cię odpręża. Przestrogą będą zbyt ambitne plany. Masz Saturna w swoim znaku i nie staraj się wszystkiego robić szybko. Musisz to robić powoli i gruntownie, a nic cię nie pokona. Żaden kłopot cię nie pokona, żadna trudność. Zapraszam Was na kolejne astroprognozy już za tydzień.